Nie opiszę dziejów, nie osądzę wieku, nie złożę świadectwa, które kłamie piekłu. W sieć kościelnych sklepień nie wzniosę modlitwy, napiętym nadgarstkom nie podsunę brzytwy. Nie myślę znieczulać kroplówką pokrzepień, nowego człowieka ze słów nie ulepię. Nie wydam wyroku na podłość i małość, oddam nieomylność gromkim trybunałom. Nie wskażę, gdzie która ze stron świata leży, mądremu to na nic, głupi nie uwierzy. Załatwię najwyżej osobiste sprawy, tak by nie potępić, ale i nie zbawić, by z klęsk, rozczarowań, żalów obmyć myśli, otrząsnąć ze zwycięstw i z krzywd je oczyścić, by móc podarować prywatne zachwyty komuś, przed kim zachwyt goryczą zakryty, by móc się podzielić swoim niepokojem z kimś, kto tak się boi przyznać, ja się boję. By to, co słabością, bólem i kalectwem stało się modlitwą, światłem i świadectwem.